Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Bartku Hexu Gaming i dzisiaj nagrywam z moim bratem Krystianem.
Siema.
Witaj się, no. Polecam nasze Instagramy. Mój to Bartku
Najwyżej sobie zmontujesz.
podłoga Scoot, a od Krystiana no to jest Dekrychu.
Nie.
Jak to nie? Krystian Kwec, zapomniałem, przepraszam. Daj duo.
Ja?
Nie ja. Dobra, jaką postacią grasz?
Ja muszę wbić Frania. Na 15.
Dobra, ja mam nowe konto, gdzie nie są za darmo, z dobry Fame Bartuś, możecie dołączyć do naszego klanu. To jestem ja, to jest Krystian. Wbijaj się na kanał Adamny. On też nagrywa Brawla. No i co? Czekaj, ja wybiorę Bula. No i gramy. Gramy, gramy. Ja idę po skrzynkę. Czy łapczysz? Bo dzisiaj nie załadowała, dobra. O kurde, Pamida i Pamideryl. To jest dobry skład na tą mapę. Bo Daryl na skrzynki, a Pam do bicia. Polecam ten skład na ten team.
Skład na ten team.
Skład na tą mapę, przepraszam.
Skład na ten team.
Mamy mało par cubów, więc... Dobra, pójdę z nią. Kurde! Zabił mnie Mortis. Ale ult Chrystuś. Dawaj go. Dawaj ultem.
Kurde!
Uciekł. Co za zbieg okoliczności. On tam jest, no tu. Ja się zrespię i do... Co?
Bo...
-1.
-3.
Ja wezmę może Rose.
Szelkę weź.
Czekaj, a ty weź Piper.
Nie, bo ja go muszę wbić.
Piper weź.
Nie.
Nie masz.
Wezmę El Primo.
Nie, Piper.
Czemu?
No bo tak, bo to jest dobry team.
A.
To jest dobry team na tą mapę.
W ogóle mam skina do Piper.
O!
<clears throat>
Co? Dobra, chodź tu, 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 tu. Dobra, niszczysz. Dobra, moja szkoła.
Nie.
Jak to nie, jak tak. Ja uwielbiam niszczyć te czaszki. To jest satysfakcja, jakich jest pełno w takim jednym gromie.
Aha, bo to jest za nasoczki, zapomniałem.
No chodź, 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 chodź. Bo jeszcze zginiesz zaraz, bo ja cię muszę prowadzić. Kurde, tam jest szelka na soczku. Kurde, ona zadaje 2000 na daleko.
A!
No, mówiłem ci, chodź, bo zginiesz. -1.
Minus 3. Łącznie minus 6. Nie ma, kurde, wbijam tego.
To zagramy jedną rundkę solo, póki Krystian wybiera postać.
To ja też sobie zagram solo.
To jest mój pierwszy odcinek. Możecie subskrybować, lajkować i komentować. No właśnie dlatego lubię grać szelką. Bo ona ma za dobrego ulta. Moim zdaniem to powinna być mityczna postać. <laughs> Przynajmniej to taka jest moja opinia. Nie wiem, czy wy się z tym zgadzacie, ale Shelly jest <clears throat> za bardzo OP. Nie jestem takim nubem i nie będę używał ulta na skrzynki. Bo niektórzy tak robią. Bateria ci pada, Krystian. Dobra, 6 par kiepsów, bo tu jest jeden darmowy. Na bank mam showdowna z bólem jakimś, bo ludzie grają bólami na to. O, z 8-bitem mam. Tylko teraz gdzie on się skończył? Dobra, easy. Przyciszę trochę. Dobra, albo ja będę zbierał na opening. O, i odblokowana nowa postać.
Jednego expa mi brakuje do levela.
Do którego?
<clears throat>
No.
Nie, czekaj. Do 56.
Co? Dobra, Jessie zostawię na opening i będę zbierał do 1000 pucharków. I wtedy będę odbierał wszystkie nagrody. No.
Zaproś mnie.
Dobra. Pewno, daj duo. To ja zaproszę, Dobra, dawaj. Jutro wleci też odcinek. Odcinki będą wlatywały. Postaram się, żeby regularnie, co jeden dzień. Może będą też vlogi ze skate'a. Bo jeżdżę na hulajnodze. I tu, chodź. Musimy tutaj gdzieś się poczaić.
Będziemy robić tak, jedną gierkę duo, jedną gierkę solo. Kurde, tam nie... O nie, Bull idzie na środek, to chodź, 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 chodź.
<clears throat> Ja bym mógł go na easy dojechać.
Chodź. Nie wiem, gdzie mamy iść.
To chodź może przykampmy.
No właśnie, nie chciałem. Idziemy na nubów. I nie wychodź z tych krzaków.
No sam wychodzi.
15%.
Co jest?
I postaram się, żeby każdy...
O nie, kurde, za długo się nie ruszałem i wyszło z gry.
Aha. Postaram się, żeby każdy odcinek trwał około 5 minut.
Pa, i zginę. Co mam? Mam soczyka. Aha, wygraliśmy, lol.
Nie wiem jakim cudem. Dobra, teraz gierka solo.
Pisze mi, że nie mam netu.
O, oglądaj. Mogę cię oglądać, bo jesteś w bitwie. Kurde. Ładowarka mi wypada. Dobra. Teraz solo.
Pierdzielony net.
Internetu nie masz, to dane sobie załącz.
No grałem cały czas na danych.
Dobra. Gierka solo. Spróbuj. Każdy odcinek będzie trwał około 10 minut. Może jeszcze będą odcinki z Clash Royale. Dobra, jestem w tą grę, mam Mastera dwójkę. Nie Mastera, tylko Challenger. Nie wiem, kurde. Nie pamiętam już. Ale wiem, że jestem dobry i mam wszystkie jakby karty, jak można tak powiedzieć.
Jednej mu nie brakuje, która... Jednej mu brakuje.
Która wyjdzie dopiero.
Bo tak to mam.
No, jestem pro, można tak powiedzieć. Ten El Primo nie umie grać. Bo poszedł ze mną na solo, a widział, że miałem ulta. W sensie tak jak większość El Primo. Nie umiejących grać, bo idą na szelki i widzą, że one mają ulty, ale nie, bo oni chcą iść na partycy i myślą, że wygrają, a przegrali. <clears throat> Tak jak najczęściej.
Ale El Primo ma dużo HP i to jest
Właśnie, dobrze, kurde.
Mnie teraz kurde dojeżdża El Primo.
Zginąłem przez Colta.
A ja zginąłem kurde przez El Primo.
Dobra, kolejna gierka. Przycisz.
Kurde, -2. Już co? Już mogłem mieć ten.
No, rangę.
Jednego tego. Mi brakowało do
Rangi.
15 rangi.
Ale 15 ranga ci nic nie daje.
Fantastico. Jak chcecie powbijać pucharki na postaciach, no to zróbcie tak, że ktoś was ogląda i wygracie, no to on wtedy widzi, kto jest w krzakach.
Nie zawsze tak jest.
Tak jest.
Bez opóźnienia.
No to tak. Uciekam od tej Rosy, bo ona mnie zabije. Tam jest Bull w krzakach. Czemu ona nie umie grać? Używa ulta na mnie. Dobra, podchwytuję się. Dobra, easy. Teraz jak strzelę w tego Bulla, to mam ulta, idę z nim na solo. Nie ma go tu. Okej, widzę tam Rico, bo widziałem jego strzały. Tutaj będzie Bull, nie ma. W ogóle taka rada, jak gracie na wysokich pucharkach. Może wiecie to już, ale nie używajcie nigdy trzech strzałów na skrzynkę, jak już gracie na wysokich puszkach. Oglądaj mnie.
Nie.
Kurde, o! Rozjechałem go jakimś cudem. Ulta nie umiałem nacisnąć. Mam showdowna z Ricochetem chyba. Z Rose'em.
Z Rose'ą, nie Rose'ą.
No powiedziałem Rose'ą. Kurde, ona chyba idzie po soczek. Przegrałem to. W sensie nie, że przegrałem, ale z nią przegrałem. Albo i nie poszła po soczek. Idzie. O, energy drink. O, dwa! Dobra, idę na nią. Ona też ma energy drinka, więc kurde, na dwa hity mnie zdjęła.
Co?
Wow. Ten odcinek będzie dłuższy, no bo to jest mój pierwszy. Będzie trwał gdzieś tak około 15 minut. Jeszcze jeden meczyk. <clears throat> Jest ranga w górę.
Idealnie 300 puszek.
Realnie?
Idealnie.
Kurde, ile osób gra Rosą na tą mapę. No kurde, zginąłem, naprawdę.
Pozdro.
To będą moje drugie minusowe na tym koncie, minus 3.
Pokazałbym ci, jak wygląda gra na 20 rangu na szalce.
Co już biłem 22 puszki? Ja będę zbierał gdzieś tak do około 1000. Potem uzbieram 20 skrzynek. I no, jakby wam to powiedzieć, będę po prostu grał. Co? Ten typek ma 4500, a ma 3 postacie na 20. Go wyrzucę znajomych. Nie wiem, dlaczego go miałem znajomych.
Fuck Spike.
Spike jest dobry.
No patrz, ile dostałem minusowych na siódmym miejscu.
Minus 3. Minus 2. No na siódmym.
<clears throat> Myślałem, że minus 5.
Nie no, bo zginąłeś na siódmym miejscu.
No.
Krystian ma prawie 5800. Więc już jest dobry. A ja jestem lepszy. Pamiętajcie. Fantastico. Mogę wam zaraz pokazać moje stare konto. Nazywam się na nim Team VCR. No bo Team VCR, a jak gdyby inaczej. Dobra, idę szarżować na środek. O hopie, ale ich zszarżowałem. Haha. Patrzcie. Podhealuję się. Mam mało HP na tą rosę. Ult. Dobra, idę po soczek. Boom. Teraz.
Ej, masz na strzała tego typa.
Wiem. Ale z kim ja mam? Z El Primo. Nie no, na strzała może nie. Aha. Lagi miałem przez chwilę. Dobra. Win. Plus 10.
Każdy gra szelką.
No, Szele jest na tą mapę OP.
O nie. Ból na 11.
Pokazuję wam moje stare konto.
Co na strzała mnie zdjął, kurde?
To jest moje stare konto. Shelly 17, Bull 15, El Primo.
Ja słaby. Powiedzcie mi, jak można mieć Piper na 20 randze?
Nie wiem. Halo VCR. Dobra, to już będzie koniec tego odcinka, więc żegnamy się z wami. Elo.